Słowa Ewangelii według świętego Marka. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadając na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił ze słowami: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło, tak że Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Szósta niedziela zwykła w ciągu roku. Kończy się czas zwykły. Bardzo szybko przechodzimy od czasu świątecznego do czasu zwykłego, a z czasu zwykłego do czasu Wielkiego Postu. Tą niedzielą kończymy czas zwykły i wchodzimy w czas poszukiwania tego, co jest w naszym życiu trądem. Słyszeliśmy słowa Ewangelii, w której mowa o uzdrowieniu trędowatego. Do Jezusa schodzili się najróżniejsi ludzie, ludzie, którzy byli poranieni. Oczywiście widzimy tutaj rany ciała, ale Jezus patrzył głębiej, widział nie tylko rany ciała, lecz również rany duchowe. Czas Wielkiego Postu, który przed nami, to czas poszukiwania tego, co w nas jest trądem, tego, co nie jest dobre, co jest grzechem. Dusza w naszym życiu ma niesamowity wpływ na nasze ciało. Oczywiście Jezus jest w stanie uzdrowić i duszę, i ciało w jednym momencie, ale pracując nad duszą, patrzymy w przyszłość, patrzymy w życie wieczne, tam gdzie wszyscy zmierzamy. Ja tak dzisiaj, czytając całe Słowo Boże, bo jednak pierwsze i drugie czytanie dzisiaj zmierza do Ewangelii, my skupiliśmy się na słowie Ewangelii według świętego Marka, ale w pierwszym czytaniu dzisiejszej liturgii Słowa jest mowa również o trądzie, o tym, co działo się z ciałem człowieka, kiedy podlegał tej chorobie. Musiał unikać ludzi zdrowych, musiał nawet krzyczeć: jestem nieczysty, jestem nieczysty. Drugie czytanie z listu do Koryntian, w drugim czytaniu z listu do Koryntian jest mowa o tym, Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Boga czyńcie. No i zmierzaliśmy tą drogą do Ewangelii według świętego Marka. Na co ja sobie zwróciłem uwagę, tak czytając właśnie te czytania dzisiaj, rozważając, zwłaszcza też słowa Ewangelii, na ten trąd. Poszukuję w moim życiu konkretnie tego, co jest niedobre, co jest właśnie grzechem, co mnie od Pana Boga oddala, ale mnie do Pana Boga nie przyprowadza. Przede wszystkim myślę też o wielkiej miłości Pana Boga, że to Pan Bóg jest tym, który na mnie czeka w czasie tego Wielkiego Postu, który przede mną, ale On ciągle jest. On miał czas. Jak mówi Ewangelia nam, pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadając na kolana prosił Go. I też w stosunku do siebie pytam siebie codziennie, czy ja przychodzę do Pana Jezusa, który czeka w Słowie Bożym, czeka w Najświętszym Sakramencie, czeka w Eucharystii, czeka u kratek konfesjonału na to, by zabrać moją chorobę. Ty sam wiesz i ja też sam wiem, co jest moją chorobą. Moją chorobą w słowie, w moim wymawianiu słów codziennych, moją chorobą w myśleniu też o Bogu, w myśleniu o innych ludziach, bo bardzo często ranimy też innych ludzi właśnie myślą. A jak również, co jest moją chorobą w uczynku względem innych ludzi i względem siebie samego. To pytanie, czy ja przychodzę do Jezusa każdego dnia, wtedy, kiedy mam dla Niego czas, czy to jest rano, czy to jest dzień, czy to jest wieczór, czy tylko przychodzę do Niego wtedy, kiedy mam trudności, wtedy, kiedy Go potrzebuję, czy też jest moim Panem i Zbawicielem, moim przyjacielem przez całe moje życie. W tym liście do Koryntian jest mowa o tym, że czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, żeby czynić na chwałę Pana Boga. Myślę, że bardzo często zapominamy w ciągu naszego życia, w ciągu każdego dnia o tym, byśmy wszystko czynili na chwałę Pana Boga. Właśnie nieraz, jak rozmawiam z ludźmi, to mówię o tym, żeby właśnie spożywali posiłek, nie tylko modlili się przed posiłkiem, ale nawet zjadając ten posiłek dziękowali za wszystkie dary Pana Boga, za to, że mogą jeść, żeby pomyśleli o tych, którzy nie mają co jeść w tym czasie, żeby na koniec posiłku pomodlili się za te wszystkie osoby, które dzisiaj może nic nie zjedzą, a nawet zjadając mieć szacunek dla pokarmu, wykonując jakąkolwiek pracę, pomyśleć o tych, którzy pracy poszukują, którzy tej pracy nie mają. To również jest modlitwa. Kiedy czytam Pismo Święte lub też jestem na Eucharystii, wsłuchuję się w Słowo Pana Boga, to powinienem też pomyśleć o tych wszystkich, którzy jeszcze żyją z dala od tego Słowa, którzy może nim gardzą, jeszcze tego Słowa nie odnaleźli. Droga do świątyni tych osób jest jeszcze bardzo, bardzo daleka.
Też mi naszły gdzieś na myśl takie myśli związane ze zgorszeniem. Zresztą mowa jest w pierwszym liście do Koryntian, ale w drugim czytaniu podczas dzisiejszej liturgii o tym, aby nie być zgorszeniem ani dla Żydów, ani dla Greków, ani dla Kościoła Bożego, podobnie jak ja, który się staram przypodobać wszystkim, nie szukając własnej korzyści, lecz dla dobra wielu, aby byli zbawieni. Przyprowadzanie innych do Chrystusa to jest to właśnie, żeby nie być dla nich zgorszeniem. W ostatnich dniach miałem okazję czytać książkę siostry Elwiry, założycielki wspólnoty Cenacolo, która przygarnia młodzież pogubioną, uzależnioną bardzo często od narkotyków, od alkoholu, od wszelkich różnych zranień. I siostra Elwira pisze w tej książce takie słowa, które też mi dały dużo myślenia, że przyjmowali do wspólnoty wszystkich, bez względu na to, czy były to osoby wierzące, czy niewierzące, czy to byli chrześcijanie, katolicy. Ona była otwarta na wszystkich ludzi i nigdy do niczego tych ludzi we wspólnocie nie zmuszała, ani do modlitwy, ani do pracy. Po prostu byli gotowi przyjąć tych ludzi i przez świadectwo swojego życia, to, że siostry się modliły, to, że pracowały, przez świadectwo swojego życia dawały możliwość nawrócenia się tym ludziom, bez żadnego przymusu. I dla niektórych ludzi trwało to bardzo długo. Czas takiego dawania świadectwa, czyli nie bycia zgorszeniem, ale dawania świadectwa dobra, wyzwalał w sercach tych młodych ludzi również pragnienie dobra. Przychodzili do kaplicy, zaczynali się modlić, mieli pragnienie czytania Słowa Bożego, w końcu mieli pragnienie również służby. Te słowa mnie tam bardzo mocno uderzyły. I również do nas w ciągu całego dnia, w pracy, w szkole, tam gdzie jesteśmy, może na nartach, może na feriach, urlopach, czasami w autobusie, przychodzą i stoją obok nas różni ludzie i oni na nas patrzą. Patrzą, czy wykonujemy znak Krzyża Świętego, patrzą, czy przyznajemy się do Jezusa, patrzą, jakie są nasze słowa, zachowanie. My również wpatrujemy się w innych ludzi. I albo jesteśmy dla kogoś zgorszeniem, albo też kogoś naszym zachowaniem, bez słów pociągamy drogą do Boga. I to właśnie zanim przeczytamy w czasie liturgii słowa Ewangelii, to święty Paweł nam mówi dzisiaj w liście, żebyśmy byli naśladowcami Chrystusa. I Ewangelia również właśnie pokazuje nam to, że Jezus czekał też na ludzi i czekał na tych ludzi, którzy mają się źle. W końcu jest powiedziane, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. I tutaj pytanie do każdego z nas, pytanie, które ja sobie sam muszę zadawać jako brat Mirosław, zakonnik, ale również ty, jakiekolwiek profesję życia czy powołanie wypełniasz. Czy jesteś naśladowcą Chrystusa i czy ludzie również garną się do ciebie? Po co? Po to, żeby z tobą pobyć, po to, żeby cię posłuchać, po to, żebyś ty wysłuchał tych ludzi, po to, żeby może udzielić jakiejś dobrej rady, a może w czymś pomóc.
A czasami tylko nasz uśmiech i spojrzenie mogą komuś dać zdrowie. Może nawet zdrowie duszy, ale na pewno zdrowie ciała, bo przecież tutaj stąpamy bardzo twardo po ziemi, jesteśmy ludźmi. Tak mało między nami nieraz jest wyrozumiałości względem upadków drugiego człowieka i grzechu. Bardzo często potępiamy razem z grzechem i drugiego człowieka i przekreślamy, robimy znak krzyża, a Chrystus wciąż czeka i kolejny Wielki Post przed nami, żeby sobie to uświadomić, że to ja, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, a bardzo często słyszymy, że to ten jest winny, tamten jest winny, a ja jestem bez winy. A w czasie każdej Eucharystii jednak mówimy, że to moja wina, moja wina. Warto też sobie zadać pytanie, u kogo szukam pomocy, kiedy jest mi źle? U kogo szukam pomocy, kiedy jest mi źle na duszy i na ciele? Okazuje się, że Jezus gdzieś czasami na samym końcu. Zamiast zacząć od Jezusa Chrystusa, to ja zaczynam od ludzi, którzy w ogóle nieraz nie są z Bogiem związani, którzy jeszcze mnie poranią, którzy sprowadzą mnie do jakichś dolin, z których jest bardzo ciężko wyjść. Bogu dzięki, że jest Jezus Chrystus, Syn Boży, który przychodzi w czasie tego Wielkiego Postu od Środy Popielcowej za kilka dni, by wyciągać do nas rękę w sakramencie pokuty, by pokazywać nam, że to miłość Boża, że ta nie tylko śmierć, cierpienie liczyło się w czasie Wielkiego Postu, tylko u końca tego Wielkiego Postu zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, który dał nam życie. Zadaj sobie to pytanie, co w Twoim życiu przysparza Bogu chwałę. Jak Ty służysz Panu Bogu? Wiadomo, że czy jemy, czy pijemy, czy cokolwiek innego czynimy. Warto pomyśleć, że całe nasze życie codzienne, te 24 godziny, które mamy od Pana Boga, może być naszą naprawdę modlitwą, taką esencją, z której jeszcze inni, jak to się mówi przysłowiowo, zrobią sobie w życiu herbatę. To dobrą herbatę, którą będą pamiętać. Warto o tym myśleć, żeby nie spłaszczyć modlitwy tylko do tego poziomu porannego paciorka, czy do jakiegoś wieczornego 5 minut wieczornych dla Pana Boga. Całe nasze życie codzienne jest modlitwą i ta modlitwa prowadzi nas na spotkanie z Bogiem, który na nas czeka, by wyrwać z naszego życia duchowego i również fizycznego ten trąd. I życzę tego sobie bardzo i Tobie, żebyśmy się tego grzechu i trądu z życia pozbyli, byśmy trwali codziennie przy Jezusie Chrystusie. Pamiętajcie o tym, że zbliżający się czas Wielkiego Postu to nie jest czas żadnego smutku i biadolenia nad tym, jak jest mi źle, tylko czas, kiedy mogę dostrzec miłującego Ojca w osobie Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus przyszedł po to, żeby dać nam życie, nie po to, żeby nas dobić w tych naszych grzechach, w naszych trudnościach. Ten czas 40 dni Wielkiego Postu to jest czas nadziei, czas głębokiej wiary, czas miłości, czas zatrzymania się, żeby spotkać Jezusa Miłosiernego.
Ani ja, ani ty nie powinieneś zmarnować tego czasu. To jest kolejny czas, nie wiadomo, może ostatni, ale czas przeżywany radośnie. Pomimo koloru fioletu, który się pojawi, pomimo tego popiołu, najważniejsze rzeczy są do poprawy w nas samych i możemy osiągnąć dobro, jeśli tylko pragniemy, jeśli tylko chcemy, jeśli tylko chociaż troszeczkę poświęcimy naszego czasu. Jezus może więcej, tak naprawdę Jezus dokonuje całej tej pracy, zresztą już dokonał, umierając za nas na krzyżu i zmartwychwstając. Nie zmarnuj tego czasu Wielkiego Postu.